Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Track Guide'ów oraz Hotlapów. Dzisiaj zajmę się czwartym torem, jakim jest Misano. Nietypowo, bo w poniedziałek, ale dlatego, ponieważ na L F M się pokazał, to nie chciałbym tydzień później, pokażę wam akurat w tym tygodniu, e, na samym początku praktycznie, więc no, zapraszam do oglądania. No dobra, na wstępie pokażę wam oczywiście mój setup, na którym zrobiłem czas i w zasadzie cały przejazd, bo pokażę wam e, jeden cał, jedno całe okrążenie i drugie okrążenie, tylko jeden zakręt, ponieważ e, źle pokonałem w tym pierwszym jeden zakręt, a w tym drugim pokonałem go znacznie lepiej, ale to jeszcze do tego przejdę. Tak się prezentują opony, elektronika, paliwo, oczywiście nie ma znaczenia, ustawiacie sobie pod wasze preferencje, mechanical grip, dampery i aero. Dosyć standardowo jak na mnie, jak na ostatnie też tory, którymi, na których jeździłem, tylko tu zazwy-, tył zazwyczaj się różni oraz toł. Więc dobra, tak się prezentuje y, cały setup. Y, oczywiście warunki dwadzieścia jeden na dwadzieścia osiem stopni, więc dobra, przejdę do track guide'ika. No dobra, jesteśmy już na torze Misano. E, zakręt oczywiście ostatni tutaj przed nami. Szkoda, że niestety mi się mapa toru nie wyświetla, ale z tym już sobie radziłem. Be-, będzie łatwiej też tłumaczyć, bo w sumie mniej elementów na ekranie. Oczywiście najpierw zacznę z trzeciej osoby, potem przejadę z pierwszej osoby, e, wytłumaczę, który bieg, co i jak. E, no i oczywiście potem pokażę samego hotlapa. Więc dobra, najważniejszą rzeczą, żeby zacząć okrążenie, hamujecie sobie w okolicach zaczęcia kerba. Ja tutaj najechałem na trawę, trochę mi to zepsuło entry na y, tępne okrążenie, ale to jest nieistotne. Na-, starajcie się generalnie nie najeżdżać, nie musicie najeżdżać na tą tarkę jakoś mega mocno. Wystarczy, że najedziecie na biało-czerwoną, y, tak jak ja, i szeroko zaczynacie hamować oczywiście jak się tartka zaczęła, tak jak już powiedziałem. Wjeżdżacie sobie, możecie ciąć. Generalnie limitem toru tutaj jest o ta linia kerba. Nie biała linia, tylko o ta linia, czyli środkowy, między dwoma kerbami linia taka, co biegnie, co nie? Rozdzielająca je. To jest generalnie wasz limit toru. Generalnie nie polecam go ścinać, bo możecie wyłapać łatwo warninga. E, tak samo tutaj limitem toru jest e, linia pomiędzy kerbami. Ja bym polecał raczej nie najeżdżać za bardzo szeroko, w szczególności jeżeli jedziecie jakimś niskim samochodem, ponieważ te kerby potrafią wybijać. Jeżdżacie oczywiście na pełnym gazie. Żeby zacząć perfekcyjnie sobie okrążenie, polecam od razu tak delikatnie zjeżdżać sobie do lewej, żeby nie jakoś gwałtownie. Macie tutaj taki ślad. Generalnie około siedemdziesięciu pięciu metrów każdym samochodem musicie schamować. Do którego biegu oczywiście zależy od waszego samochodu. W Ferce ja raczej zrzucam sobie na drugi bieg przeważnie, w tym przypadku chyba na, na trzecim przejechałem.
Tniecie sobie, oczywiście nie tak, żeby przekraczać tą linię lewą stroną samochodu, czyli możecie ciąć te kerby, one nie podrzucają, tylko nie jedźcie na hamulcu w tym miejscu, tylko już albo na lifcie, albo na gazie, ponieważ może wam podbić samochód. Staracie się albo dokleić do prawej strony, albo jechać środkiem drogi. W zależności od tego, jak was wypruje z zakrętu, jak szybko w niego wjedziecie, możecie w innym miejscu wylądować. Ale najlepiej nie być z lewej strony, ponieważ potem następny zakręt musicie poświęcić, a właśnie o to chodzi, żeby poświęcić wyjście tutaj, żeby mieć lepsze wyjście dalej, ponieważ na pełnym gazie już musicie być mniej więcej w połowie drugiego zakrętu. Wjeżdżacie sobie na hamulcu, tutaj też linią toru jest e, generalnie tutaj o ta linia, nie czerwona, tylko ta pomiędzy czerwoną a kerbem. E, generalnie hamowanie tutaj jest bardziej na intuicję, tutaj nie ma określonego punktu hamowania, kwestia właśnie waszej prędkości. I właśnie, wcinacie się, pełen gaz, możecie sobie zapshiftować, żeby wam auto nie zarzuciło, możecie ściąć tego kerba, oczywiście limitem toru jest końcówka tartki tutaj. Tak samo tutaj możecie sobie wyjechać szeroko i raczej polecam w ten zakręt, w tą dziewięćdziesiątkę wje-, wjeżdżać, czyli się wstrzeliwać, a nie jechać e, tak jakby apexowo, typowo. W sensie tak e, parabolicznie, tylko tak bardziej wstrzelić się, żeby mieć jak najlepsze wyjście, bo tutaj macie dwa e, zakręty obok siebie, dwie dziewięćdziesiątki. Widzicie, hamuję sobie mniej więcej jak się ta tartka kończy w tym miejscu, z lewej strony, czyli przed pięćdziesiątką. Zahamowałem, wjeżdżam na hamulcu, odpuszczam sobie powoli, lekko dodając gaz. Nie za szeroko, jeżeli wyjedziecie za szeroko, za dużo czasu stracicie. Tutaj musicie, najlepiej zróbcie sobie tak, że najbardziej jak możecie wyjechać, to jest tartka. Najedziecie lewymi kołami na tartkę i to już, żeby był wasz graniczny punkt wyjeżdżania. Ponieważ jeżeli wyjedziecie sobie, możecie wyjechać szerzej. Limitem toru jest oczywiście ta linia pomiędzy tą czerwoną krechą wzdłuż a kerbem, ale za dużo czasu stracicie, bo no, po, niepotrzebnie sobie robicie ekstra drogę. I widzicie, jestem pomiędzy tymi zakrętami, jestem już na pełnym gazie, tnę sobie ten zakręt, może go jak najbardziej, tutaj też na pełnym gazie. Tutaj jest takie trochę tricky, można powiedzieć. Oczywiście limitem jest znowu kerb. I tutaj znowu ta linia między dwoma kerbami, czyli możecie sobie ściąć zakręt, tak jak ja teraz. Zetniecie trochę bardziej, możecie zaryzykować, ale jakby jeżeli przekroczycie tą linię prawą stroną, no to macie już wtedy inwalida. Na wyjściu musicie uważać, żeby nie wyjechać za mocno na mocnym skręcie, ponieważ te kerby lubią podbijać i łatwo tutaj dostać właśnie warning i oczywiście drive-thru. Ja raczej się staram uważać i tak wyjechałem szeroko, lekko mnie podbiło z tej strony, nie widać z tej kamery, ale limitem toru znowu jest linia pomiędzy kerbami.
Jedziecie sobie tutaj, linia nie ma raczej większego znaczenia, raczej polecam być na środku drogi i zjeżdżać do zewnętrznej. I hamujecie sobie mniej więcej na stu metrach, w zależności oczywiście od samochodu może być to wcześniej bądź później. Ja sobie hamuję dosłownie równo na stu metrach. I Ferrari raczej da się to zrobić. Rzucam sobie na jedynkę, klepuję się i w połowie zakrętu na pełnym gazie wyjeżdżam. Tutaj od razu jak wyjedziecie tam szeroko, polecam raczej doklejać się do lewej strony, po to, żeby o właśnie najechać sobie na prostych kołach i zahamować. Wtedy szybciej zahamujecie oraz właściwie tak jak idzie ta linia wyścigowa, ta nagumowana, to taka jest poprawna mniej więcej. Wjeżdżacie sobie na hamulcu, raczej zaczynacie hamować mniej więcej e, między początkiem tutaj tego kerba, a środkiem zakrętu. Ja raczej hamuję zazwyczaj wcześniej, żeby sobie odpuścić i mieć jak najlepszy tutaj dojazd, czyli doklejacie się tam na maksa do prawej. Cofnę sobie jeszcze, żeby wam pokazać. Doklejacie się tutaj na maksa do prawej. Możecie oczywiście jeszcze bardziej, tutaj limitem również jest tartka, ale jeżeli za bardzo najedziecie, może was też zarzucić i niepotrzebnie T C będzie wam się załączało, bądź jeżeli jedziecie bez T C, może was obrócić nawet. Albo będziecie musieli mocną kontrę zrobić, przez to stracicie czas. Tak samo na wyjściu możecie wykorzystać cały tor, raczej polecam cały tor wykorzystywać i limitem również jest tartka i uważać raczej na żwir trzeba, bo możecie najechać na graniczną część tartki i najechać na żwir, ale wtedy stracicie dużo czasu. Jedziecie sobie dalej, pełen gaz. Tutaj linia, raczej bym ciął ten zakręt i wyjeżdżał szeroko, po to, żeby do następnego zakrętu wstrzelić się mniej więcej na prostych kołach. Czyli tutaj możecie ściąć zakręt, ja raczej polecam omijać ścinanie, ponieważ jeżeli zahamujecie sobie na tarce, może was często zarzucić, w szczególności jak macie na przykład track fast albo track green, może was zarzucić. Hamujecie sobie mniej więcej jak się ta tartka kończy, bądź wcześniej, jeżeli nie czujecie się na siłach. Tutaj jest ciężko shamować, w szczególności w jakimś na przykład Astonie Martinie. I raczej w Astonie ja bym hamował przed tym śladem, co tutaj jest, albo na tym śla- śladzie. Ponieważ on osiąga trochę większe prędkości, ma trochę gorsze hamowanie w zakręcie. Ferrari można później hamować, Ferrari ma super hamulce. Hamujecie sobie, jak już mówiłem, lekko w, tam w połowie zakrętu, bądź lekko za zakrętem. Nie musicie wyjeżdżać tam z lewej strony szeroko. Raczej polecam tego omijać. Nie w tą stronę. E, chodzi mi konkretnie o tutaj lewą stronę. Nie musicie tutaj wyjechać szeroko, ja bym raczej tego unikał i jechał raczej po linii wyścigowej. Ja mogłem się bardziej do lewej dokleić. Nawet widzicie, dokleiłem się trochę, można nawet na tarkę lekko najechać, ale byle żeby nie za szeroko, ponieważ tutaj jest mało przyczepności z lewej strony.
Starać się wjechać na prostych kołach przez tego kerba, albo nawet już być na gazie i skręcać w prawo. Wtedy was nie będzie podbijało i gładko sobie przejedziecie. Dojeżdż-, wyjeżdżacie sobie szeroko, nie za szeroko, tutaj limitem oczywiście też jest tartka, ale ja wam raczej polecam, żeby zostać sobie, żeby prawymi kołami być na asfalcie. Hamujecie sobie mniej więcej na pięćdziesięciu metrach, bądź wcześniej oczywiście w zależności od samochodu, ja hamuję sobie na pięćdziesięciu. Strzeliwujecie się w zakręt, nie jedziecie jak bolid F jeden. Możecie sobie tutaj ściąć prawą stronę toru. Nie, nie ma problemu, nie musicie wyjeżdżać szeroko. Raczej bym unikał mega szerokiego wyjeżdżania, ponieważ musicie od razu się do prawej strony dokleić. I tutaj jest ten zakręt, o którym mówiłem, że błąd popełniłem. Można go sobie ciąć, a ja przejechałem obok, nic nie szkodzi, jeżeli się zmieścicie, ale po, y, zależy wam na tym, żeby na pełnym gazie tutaj wjechać. Wjeżdżacie sobie na pełnym gazie, możecie sobie wyjechać szeroko, tak żeby uniknąć trawy. Oczywiście hamujecie sobie tak jak do okrążenia tego przygotowawczego, około pięćdziesięciu metrów, bądź trochę wcześniej. Tniecie sobie lew-, z-, wewnętrzną, wjeżdżacie sobie szeroko, żeby zachować prędkość, pełen gaz i przejeżdżacie okrążenie. I teraz dwie rzeczy, które chciałem wam pokazać. Na tym okrążeniu tutaj pokonałem to trochę lepiej, bo trochę wężej. Doklejacie się tutaj, jak mówiłem wcześniej, do prawej i zjeżdżacie do lewej i o to mi chodzi. Możecie sobie przeciąć tutaj limitem toru, jest oczywiście tartka, jak na całym torze. Oczywiście trzeba uważać, ponieważ, e, na przykład w tym zakręcie tutaj możecie dostać dwa warningi, jak wylecicie. Pierwszy za to, że z-, wylecicie i drugi za to, że przygotujecie się pod następny zakręt. Więc tutaj bym raczej uważał, żeby z lewej strony nie wyjeżdżać. E, no dobra. Pokażę wam teraz, e, z pierwszej osoby, jak to powinno wyglądać oraz jakie biegi, jeszcze raz, żebyśmy przestudiowali. I hotlapik będzie za momencik. Ja tu raczej na dwójce wjeżdżam w Ferrari, w jakimś McLarenie, B M W możecie na trójce. Ferka ma trochę dłuższe biegi. Jedziecie sobie, jedziecie, jedziecie, pełen gaz. I ja tutaj mówię, zrzucam do dwójki, czasami zostaję na trójce. Na dwójce zrzuciłem, żeby mieć lepszą prędkość tutaj na wyjściach. Po prostu i więcej rotacji. Polecam tutaj zapshiftować, jak już mówiłem, bo może was zarzucić. Tak samo tutaj zrzucacie sobie do jedynki bądź dwójki w zależności od samochodów. Porsche bym raczej na dwójce zostawał bądź w Nissanie, a w większości aut raczej na jedynkę. Tutaj dwójka, zapshiftował na trójkę przed zakrętem. Tutaj mnie lekko podbiło, widać było nawet. Jedziecie sobie dalej. Tak samo ten zakręt, możecie go na jedynce bądź na dwójce przejechać. Ferrari to raczej bym polecał na jedynce, ale możecie też na dwójce, nic nie szkodzi, ponieważ tutaj jedziecie z jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę przynajmniej. Stówkę miałem raz i to było naprawdę takie na granicy. Znowu zrzucacie sobie jedynka, dwójka, ścinacie wewnętrzną, upshiftujecie sobie po to, żeby was nie zarzuciło trochę wcześniej. Tutaj jest kawałek prostej, pełen gaz. Ja szóstki nawet nie użyłem, bo nie ma gdzie użyć Ferrari na Max Wingu.
Zrzucacie sobie dwójka, trójka, ja raczej bym na trójce zostawał, żeby było bezpiecznie i tutaj zrzucał na jedynkę dla rotacji oraz żeby wyhamować. I tutaj już oczywiście pełen gaz, prawą się doklejacie, lewą i musicie się tutaj dobrze ustawić, czyli rzucacie sobie na dwójeczkę raczej, bądź trójkę w zależności od auta i wjeżdżacie szeroko. Dobra, ja wam jeszcze raz pokażę to okrążenie, ale się nie będę już odzywać, żeby wam pokazać, jak to powinno wyglądać w czasie rzeczywistym wszystko. Dobra, ja tu ustawiam zakręt wcześniej, wyciszam się i pokazuję. No dobra. Teraz, jak zwykle zresztą, chcę wam powiedzieć, jakie samochody polecam generalnie na ten tor. Eee, można rozdzielić to nawet na cztery samochody, ale powiem wam trzy główne. Zrobiłem czas jeden trzydzieści trzy jeden, moim personalem jest jeden trzydzieści dwa dziewięć bodajże, z tego co pamiętam. Czy jakąś sekundę od prosów załóżmy, e, bez bopa, przynajmniej według strony Apex Online. Przynajmniej względem patcha jeden dziewięć pięć, bo względem patcha jeden dziewięć osiem to jakieś siedem dych mam tylko różnicy czasu. Ale dobra, to jest nieistotne teraz. E, samochody, jakie generalnie polecam na ten tor, to jest raczej e, głównym Ferrari, to jest najszybszy samochód, przynajmniej w moim odczuciu. Drugi, ja bym powiedział, że Mercedes jest tutaj dobry.
Może nie konkretnie w tym malowaniu, ale załóżmy malowaniu moim. E, to jest, <laughs> do, malowanie oczywiście nie, nie ma znaczenia, ale no. E, drugi to raczej byłby Mercedes. Trzeci byłby Lamborghini. Oj, przepraszam, Lamborghini. Trzeci najlepszy samochód. I dalej by można było to rozdzielić jeszcze na McLarena oraz Audi. Ponieważ to jest takie pięć najlepszych samochodów, ale generalnie pierwszymi trzema raczej polecam jeździć, czyli Ferrari, Mercedes i Lambo. W moim odczuciu akurat Ferrari i Lambo, ale według czasów jak patrzę, to Mercedes potrafi zająć nawet trzy miejsca w pierwszej piątce, a Ferrari ma tylko jedno i Lambo ma tylko jedno, ale Ferrari ma najlepszy czas przynajmniej. Więc no. E, takie bym samochody raczej pikował. Na L F M-a raczej bym brał Ferrari bądź Mercedesa, e, bądź Lambo, jeżeli się czujecie na siłach, ale wiadomo, Lambo jest trochę bardziej specyficzne. Więc dobra, przejdę do podsumowania. No i to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. E, wiem, że nie typowo, że w poniedziałek, bo w poniedziałek zazwyczaj inne poradniki były, ale uważam, że to było potrzebne. Akurat to był czwarty tor i akurat był na L F M-ie, to myślę, że bardziej wam się przyda niż reszta torów. Jeżeli będziecie chcieli sobie pojeździć akurat dwudziestopięciominutowy L F M, to nawet pit stopów nie było co wam pokazywać. Zresztą ja też pit stopów nie pokazuję, poświęcę na to osobny odcinek, gdzie każdy tor ma swój pit stop, żebyście mieli jeden konkretny materiał, a nie musieli przeklikiwać. Więc dobra, dawajcie znać w komentarzu, czy było spoko, oraz propozycje poradników zwykłych, nie poradników z torów, ponieważ te raczej będę robić po kolei. Oczywiście możecie dać swoje uwagi, jeżeli coś poszło nie tak, ale mam wrażenie, że wszystko do-, jasno jest wytłumaczone. Więc dobra, zapraszam jeszcze na streamy od poniedziałku do czwartku w okolicach osiemnastej oraz w soboty o osiemnastej. Jakieś od czterech godzin do załóżmy sześciu, ale to jest raczej taki e, zmienny wariant, taki, że to się zmienia często. No ale dobra. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się cieplutko i na razie.